Na soborze w Toledo zadeklarowano, że dzieci kapłanów, którzy nie wytrwali ani w celibacie, ani w czystości, staną się stałymi niewolnikami Kościoła. Sobór w Pawii z kolei wydał podobny dekret. I te dekrety, uwaga, weszły do prawa kanonicznego. Coś, co nie jest zmienione do teraz. Synod w Mefi przyznał władzom świeckim prawo do uczynienia niewolnikami żon kapłanów. W celu ochrony oczywiście celibatu. I również te dekrety weszły nie gdzie indziej, jak do prawa kanonicznego. Z kolei w XIII wieku przetłumaczono dzieła Arystotelesa i na przykład Tomasz z Akwinu przyjął jego poglądy, uznając, że właśnie niewolnictwo jest, cytat, korzystne dla ludzkiego życia. I od wtedy zaczęto coraz bardziej ta filozofia grecka wpływać na Kościół. W wieku XV i XVI papieże dali Portugalii i Hiszpanii przyzwolenie do, jak to sami określają, wiecznej niewoli. I zobacz, cytat.
Udzielamy Ci pełną i swobodną moc inwazji, podboju, walki, ujarzmiania Saracenów, pogan i innych niewiernych oraz innych wrogów Chrystusa, gdziekolwiek się znajdują, zarówno ich królestw, księstw, hrabstw oraz innych dóbr, a także kiełznania tych osób w wieczystą niewolę oraz używania, zawłaszczania i przekształcania ich własności na swoją i swoich następców. Na zawsze wspomnianych królestw, księstw, hrabstw oraz innych dóbr i posiadłości i tym podobnych. Z uwagi na nasz duszpasterski urząd z radością zajmujemy się, na ile jesteśmy w stanie z Bożą pomocą, problemami poszczególnych chrześcijan. I zważając na fakt, że skutkiem nawału niewolników jest to, że odziedziczone posiadłości wzbogacają się, nieruchomości rolne są lepiej dopatrzone i miasta się rozrastają, i pragnąc zapewnić ludziom ochronę przed stratami, jak również ich zysku, z naszej własnej woli popieramy i potwierdzamy powyższe postanowienia i zarządzenia. Niemniej jednak, jako środki większej ostrożności zarządzamy, że każda osoba obu płci, czy to Rzymianin, czy nie Rzymianin, świecka czy duchowna, bez względu na godność, status, tytuł, zakon, położenie czy stan, w jakim się znajduje, może swobodnie i zgodnie z prawem jawnie kupować i sprzedawać każdych niewolników o jakiejkolwiek płci oraz zawierać umowy o nich, tak jak jest to w zwyczaju gdzie indziej, i jawnie trzymać ich jako niewolników i korzystać z ich pracy oraz zmuszać ich do wykonywania przydzielonej im pracy. Z autorytetem apostolskim, zachowując wydźwięk niniejszych dokumentów, uchwalamy i zarządzamy na zawsze że niewolnicy, którzy uciekają do stolicy i apelują o swoją wolność, w żadnym wypadku nie zostaną zwolnieni od więzów niewoli, ale bez względu na ich ucieczkę i wynik odwołania mają zostać zwróceni do niewoli do swoich właścicieli i jeżeli wydaje się to właściwe, to powinni zostać ukarani jak uciekinierzy. Surowo zabraniamy naszym ukochanym synom, którzy na chwilę obecną są konserwatori, czyli konserwatystami wspomnianego miasta, aby zakładali, że przez swój autorytet wyzwolą wyżej wymienionych niewolników, którzy, jak opisano wcześniej, uciekają i apelują o swoją wolność z więzów ich niewoli, niezależnie od tego, czy zostali przekonwertowani na chrześcijan po zniewoleniu, czy też byli urodzeni w niewoli nawet chrześcijańskich rodziców niewolników.
Jak widzisz wyraźnie, Kościół katolicki popierał i chciał jakoś kontrolować sam urząd niewolnictwa. Nigdy się nie starał o zniesienie tego urzędu, aż do czasów, kiedy stało się to bardziej popularne. A czemu stało się popularne? Przez reformację. Od XV do XVII wieku papieże nawet posiadali niewolników we własnych galerach. Papieże. W 1866 roku Watykan wydał również takie oświadczenie, jak to cytuje również John Maxwell w swojej książce.
Niewolnictwo samo w sobie, rozpatrywane jako takie, w swojej zasadniczej naturze nie jest sprzeczne z prawem naturalnym i boskim i może występować kilka słusznych nazw niewolnictwa, które wymienione są przez uznanych teologów i komentatorów świętych kanonów. Wynika z tego, że nie jest ono sprzeczne z prawem naturalnym i boskim, ponieważ aby sprzedać, kupić, wymienić lub przekazać niewolnika, pod warunkiem, że w tej transakcji sprzedaży, kupna, wymiany lub podarowania ściśle przestrzegane są należne warunki, których zatwierdzenie autorzy również opisują i wyjaśniają. Najważniejsze wśród tych warunków są te, aby kupujący starannie sprawdzili, czy niewolnik, który został wystawiony na sprzedaż, został pozbawiony swojej wolności sprawiedliwie, czy też niesprawiedliwie. Oraz aby sprzedawca nic nie zrobił, co mogłoby zagrozić życiu, cnocie czy wierze katolickiej niewolnika, który ma zostać przekazany w posiadanie drugiego człowieka.
Więc nie ma nic przeciwko, jeżeli ktoś został sprawiedliwie uczyniony niewolnikiem. Cokolwiek to znaczy, jak można być sprawiedliwie uczynionym niewolnikiem, no to myślę, że już zostawimy. Dobrze, ale jak ma się ta sprawa do tego, co mówi Biblia? Bo rzeczywiście Biblia mówi w paru miejscach odnośnie niewoli. Ja już kiedyś mówiłem, nagraliśmy jakiś czas temu odcinek na temat niewolnictwa i Biblii. Link również umieszczę w opisie.
I zobaczmy parę takich cytatów.
Trwajcie więc w tej wolności, którą nas Chrystus wyzwolił, i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Bo wy, bracia, zostaliście powołani do wolności.
Zdaję sobie sprawę, że są ludzie, którzy nie potrafią żyć samodzielnie. I jest to problem w społeczeństwie. Są ludzie, którzy <laughs> autentycznie nie są w stanie wykonywać nawet najprostszych zajęć. I nimi trzeba się zająć. Jednak rozwiązaniem nie jest niewolnictwo. To jest najgorsze rozwiązanie, jakie może być. Na pewno jakaś forma, musimy o nich jako Kościół się zatroszczyć, ale nie, absolutnie nie w ten sposób. I pokazałem Ci prawdziwe oblicze Kościoła katolickiego. Tak jak mówiłem, nie chcę atakować, jeżeli jesteś katolikiem, ciebie czy twoich znajomych. Chciałem tylko, abyś zobaczył, jaka jest prawda i mógł zdecydować, czy rzeczywiście to jest instytucja, którą chcę wspierać. Ja wiem, że u nas w Polsce jedyna możliwa wiara to jest wiara katolicka. Jesteśmy wychowani w taki sposób, bo ja również byłem katolikiem przez większość mojego życia, że jeżeli ktoś jest innowiercą, to to jest w ogóle jakiś heretyk i to jest coś najgorsze, co może być. Wiem, jak to działa, wiem, jaka jest bariera, ale zastanów się, czy Pan Bóg mając tę wiedzę, za samo przynależenie do tej instytucji nie pociągnie ciebie do odpowiedzialności, ponieważ wiedziałeś, a mimo to swoją nogą wspierałeś tę instytucję. I obecnie oczywiście ma miejsce wybielanie historii. Jednak pewnych rzeczy nie da się wybielić. I na przykład jedną z nich jest podejście do niewolnictwa przez Kościół katolicki. Także oni wybielają historię, ale nie zmieniają swoich doktryn. I zwróć uwagę na to, że rzeczywiście często papieże gdzieś tam mówią, jak ten cytat z papieża Leona, że to wszystko, nie, my zawsze się staraliśmy o dobro tych niewolników, ale te encykliki, te wszystkie dekrety, które papieże wydawali, one nie są odwoływane, ponieważ nie mogą być odwołane, bo w tym systemie papież uchodzi za nieomylnego. Dlatego one nigdy nie będą odwołane. Ten system po prostu jest zepsuty od środka. I oni nie przyznają się do błędu, bo uważają, że Kościół katolicki nie może się mylić. I niech Jezus zawsze nas prowadzi. I teraz Kościół katolicki może nie może działać według tych zasad, ale proroctwa są jasne. Przyjdą czasy, kiedy konstytucje przestaną mieć tak istotne znaczenie. I obecnie już widzimy trochę te czasy. Obecnie już widzimy, kiedy konstytucja nie jest jakoś istotnym dokumentem i w przypadku jakiegoś kryzysu, lekkiego kryzysu, została od razu odsunięta na bok. Dlatego prawo się zmieni i ta instytucja na nowo, zgodnie z proroctwami, z wieloma proroctwami, na nowo będzie miała dostęp do niszczenia ludzi. Także wyjdźcie z Babilonu. To były Cienie Przyszłości. Ja jestem Szymon.
Subskrybuj, daj łapkę w górę i śledź nas na LBRY, BitChute, Telegramie i Facebooku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!